Mateusz siedzi troszeczkę. Kto tam będzie siedział? Ola. Ola, dobrze. To tylko dla Oli miejsce zrobimy.
Jest Oliwia.
Już gotowe?
Oskar.
Tutaj kto będzie siedział?
Tutaj, tutaj Karina.
A Oliwia gdzie? A, bo tu jeszcze Oskar jest. Oliwia tu i Ola, tak?
A ja. Stań. Ja będzie tu miejsce. No właśnie, chłopak, chłopak nie może być.
Zaraz, zaraz, tam jest Ola. Miejsce dla Oli, czy tam dla Oliwii? Poczekaj. Poczekaj chwileczkę, zaraz.
Nie.
Wysoki jesteś, Krzysiu, już jesteś taki duży, że hej.
Tutaj
Karinka. Weronika, Berta, Berta, przesuń się troszeczkę. A później będą, później będą dziewczyny i chłopaki na koniec. Dopiero śpiewamy piosenkę. Już niedługo. dziesięć minut.
A, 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 a po wierszu to będzie
Męcz ten palec.
Ola, Ola.
A co, kręcisz?
Weronika.
I Kacperek też poleci szybciutko do tatusia, do, do mamusi, tak?
Kiedy będzie do mamy, do mamy, do babci?
Już, kochanie, będziesz mogła pójść zaraz po tych wierszach. Już mamę, tatę uściskasz jak nic. Będziesz ściskała, no. Czy już jesteśmy wszyscy?
Jeszcze chwilkę.
Dobrze, jeszcze, tak? To już możemy wstać. Możecie wstać i przygotowujemy się. Wstajemy, czekamy tylko na tę jedną osobę. Igorciu, wstajemy. Szymciu. Oliwka, tak? Dobrze. Jadziu. Patrzymy na panią Jadzię. Tam.
To jest taki człowiek, który dużo ma na głowie. Nawet kiedy z pracy wraca, wciąż ktoś głowę mu zawraca. Zawieś półkę, napraw lalkę, przesuń szafę, Pralkę, zmień żarówkę, wynieś śmieci, pomóż żonie, zabaw dzieci. Tata to jest taki człowiek, który dużo ma na głowie.
Lecz
Znajduje na to czas, skoro ma na głowie nas.
No pewnie, ślicznie. Bardzo proszę, wszyscy siadają oprócz Kubusia i Szymonka. Przewrócimy się, przewrócimy się. Siadaj, siadaj, siadaj. Proszę, chłopaki. Trzy, cztery.
Życzenia dla taty.
Na dzień
Ojca składam życzenia, bo to nie jest bez znaczenia.
składam Jest
Jesteś dobry dla mnie, tato. Chcę ci podziękować za to.
wspierasz.
Wspierasz mnie od urodzenia, więc się nigdy już nie zmieniaj.
Dziewczyny wstają. Dziewczyny. Halo, panienki. Panienki, które nie dotarły? No już, dobrze, proszę bardzo. Dobrze.
Dziś jak tylko z łóżka wstałam, tatę zaraz uściskałam. Uściskałam z całej siły i wrzasnęłam. Tato miły, nos do góry, uszy też.
Dziś jest, dziś jest twoje święto.
Ola.
O!
Dziś jest święto taty, wiesz?
Każdy.
Michalina? Każdy tata nie obchodzi, ty też obchodź, co ci szkodzi.
A jeżeli nie dasz rady zjeść.
Rady. Zjeść tej całej czekolady, tortu, lodów i piernika, ze mnie znajdziesz pomocnika.
Chłopaki teraz wstają, chłopcy.
No Kacper, chyba nie podajemy rąk.
Chłopaki, chłopaki. Baj.
Bajko, baj, bajkowy tor.
Trzy, cztery. Bajkowy tor.
Upiekczymy dla rodziców ciasto nad ciastami. Grzeczność będzie białą mąką.
Oskar. Oskar.
Uśmiech i rodzynkami. Dobre słowo łyżką masła.
Ale posłuchaj.
Szczęstwo jajkiem.
Paweł. Kremem.
Piesek ozdobimy tę tortową bajkę.
Oskar. Wszystko.
Wszystko jaze wiemy, kim ciszy makiem.
Posyp. Słodkiej ciszy makiem. I rodzicom zaniesiemy, niech zjedzą ze smakiem.
Zaniesiemy, niech zjedzą ze smakiem.